Odważ się wstąpić do strefy. Rączka Stalker.
Dobra. Sprawdźmy, jaki jest koniec tego wszystkiego. O, w mordę. O, cholera. Co to, demon jakiś? Wow. What the hell? Oj, dobra. Jeszcze inaczej. Ja absolutnie nie mam pojęcia, co mam tu robić, więc trochę mi to może zająć. Nie, to się wszystko od niego jakby odbija. <laughs> Trochę tych podejść będzie, coś czuję. Dobra, może rzeczywiście mam załatwiać tamtych. O, cicho, cicho, cicho i tu się... A, dobra. No to tak jakby, nie wiem. Nie wiem, co tu się odbywa w ogóle. Nie mam najmniejszego pojęcia. Co się tutaj dzieje? Kurde. Co tu się wyrabia?
Nie wiem, czy robię prawidłowo, ale nie ginę, więc chyba jest ok. O co tutaj się rozchodzi? Nie wiem, chyba robię dobrze. A. Muszę patrzeć, gdzie się zespotuję. Kurde.
Nie mam najmniejszego pojęcia, co się dzieje. O, chyba w końcu coś się udało. O, właśnie. Tu jest jedno. Tu. A czy to jest wybór zakończenia, czy co? Nie wiem, nie wiem, nie mam pojęcia.
Tame them, and you shall control them. Deceive them, and you shall gain much. Otherwise, they will devour you. Sir, I'm preparing a detailed report on the repairs.
Aha.
Would you say a week to get it all done?
Go to the lower decks and you can see for yourself. They will explain to you that the repair time depends very much on the abilities of our crew members.
As well as the abilities of the captain to perform his duties, like getting the ship to its destination while keeping the cargo and crew safe. So why don't you get to it, sir?
Because the recent chain of events, how do I say it, cast a shadow over your competence.
Now listen here. Let me explain something to you. I am in command of this vessel until either I or my ship ceases to exist.
This is not your ship, sir. You are a member of its large crew tasked with a certain role, and in regards to its future, that might be decided sooner than you think.
Are you threatening me?
Here's a message from HQ, for a start.
Okej. Chyba nie to.
Sir, I'm preparing a detailed report on the repairs.
Aha, no tak, bo to jest ten. To jest moment, który widzieliśmy.
Would you say a week to get it all done?
I on tu można mu dać to, albo mu nie dać.
Go to the lower decks and you can see for yourself. They will explain to you that the repair time depends very much on the abilities of our crew members.
As well as the abilities of the captain to perform his duties, like getting the ship to its destination while keeping the cargo and crew safe. So why don't you get to it, sir? Because the recent chain of events, how do I say it, cast a shadow over your competence.
Now listen here. Let me explain something to you. I am in command of this vessel until either I or my ship ceases to exist.
This is not your ship, sir. You are a member of its large crew tasked with a certain role, and in regards to its future, that might be decided sooner than you think.
Are you threatening me?
Here's a message from HQ, for a start.
Nie wiem, co my mamy zrobić, naprawdę. No, można wyjść po prostu. Też jakieś rozwiązanie. A, tam byliśmy.
Hey, look who's finally decided to grace our presence. What an honor. Would you be so kind as to help us? We're unworthy, of course, but we're so lonely. There, take the thing. It's not scientific, you know, but at least it works.
Młot. Wow, co się dzieje? Co się dzieje? Wow. O! Wracamy na początek.
Grab my hand! Grab my hand! Come on! Come on, grab! No! Come on! I'm the captain of the North Wind nuclear icebreaker. Welcome. You are lucky. The ice is rather thin here. You could have easily gone under. Well, no time to lose. Let's head for the ship. We have some rough times ahead. And let us send your wonderful dogs back. Unlike us, they always find their way home.
<laughs> Czyli wszyscy przeżyli.
"Follow me," cried Danko, and he rushed forward, holding his flaming heart high above his head to light the way. And the people followed him, as if under a spell.
And once more the forest began to murmur and wave its treetops in wonder. But its murmur was drowned out by the sound of running feet. The people were running ahead boldly and swiftly, lured on by the wonderful vision of the flaming heart. And even now there were those who perished, but they perished without tears and complaints. And Danko went on ahead of them, his heart flaming brighter and brighter.
No proszę. Czyli koniec końców wszystko mogło się też skończyć dobrze. No cóż, moi drodzy, i tak dotarliśmy do końca gry Cryostasis Arktyczny Sen. Może powiem krótko, dlaczego wybrałem w ogóle tą grę, bo może się zdawać, że nie pasuje ona do tematyki. Wybrałem ją ze względu właśnie na ten niezwykły klimat, który twórcy stworzyli na pokładzie wraku atomowego lodołamacza. To taka nutka survival horroru, ta tajemnica, którą odkrywamy po drodze, no i sam zamysł, który jest bardzo taki, no znaczy na pewno to nie jest nic nowego, ale jest bardzo przyjemny. Zmienianie teraźniejszości, zmieniając przeszłość, to jest niesamowite. Gra moim zdaniem stoi na bardzo wysokim poziomie, pomimo tych lat, nie wiem ile dokładnie to już minęło. Ona chyba została wydana na jakoś 2000, no nie, nie chcę skłamać teraz, jakoś 2000 któryś tam. Na pewno przed 2010. Także swoim wyglądem, swoją oprawą audiowizualną naprawdę trzyma poziom. No i przede wszystkim to jest troszeczkę podobna historia jak... Znaczy podobna. To jest po prostu gra stworzona przez nie jakieś potężne studio, jest nie jakieś nieduże studio ukraińskie i jak widać po prostu Ukraińcy, czy to Rosjanie, czy to nawet Polacy, ta wschodnia Europa zna ten klimat, potrafi stworzyć taki klimat, który nam się podoba właśnie, ten taki lekko mroczny, troszeczkę melancholijny, nostalgiczny, raczej taki ponury, ale niosący ze sobą coś więcej, bo zauważcie, że tutaj przecież cała ta końcówka to było takie, no taka jedna wielka troszeczkę metafora, zwrócenie się ku duchowości, co też jest, myślę, taką naszą słowiańską osobliwością, że zawsze w takich Niezbyt przyjemnych warunkach potrafimy dostrzec coś głębszego. I no tutaj to widać po prostu. Także gra według mnie jest grą bardzo dobrą i niekoniecznie nawet fani postapokalipsy powinni się nią zainteresować, gdyż po prostu jest czymś niesamowitym. I w zasadzie szkoda, że studio praktycznie już nic lepszego nie wyprodukowało poza jakimiś tam podróbami Huntera, podróbami Huntera z dinozaurami. Praktycznie jest wszystko, co oni wypuścili. No a ta gra jest naprawdę taką perełeczką. I myślę, że no, jest po prostu warta tych paru groszy, bo można ją dostać za naprawdę niewielkie pieniądze. Przechodzi się ją bardzo szybko. Tutaj troszeczkę mi to zajęło ze względu na tam potrzebę odpowiedniego rozkładu czasu w tej grze, ale można ją spokojnie, myślę, w 2-3 dni przejść, nawet szybciej. Więc jest to taka bardzo przyjemna właśnie sprawa. Jeszcze rzecz, na którą zwróciłem uwagę za pierwszym podejściem, to to, że główny bohater... Fajne jest to, że to jest też taki, troszeczkę tutaj jest tego FPS-a, ale naprawdę to jest taka szczypteńka. I widać, że główny bohater to nie jest żołnierz. Z tego co pamiętam, to jest jakiś inżynier albo naukowiec. Widać, że poza tym ta broń, którą on znajduje, jest już trochę tam przeleżała. Więc to mozolne przeładowywanie, to takie sztywne obsługiwanie tej broni, to też nie jest dzieło przypadku. Z minusów gra nie jest jakoś świetnie zoptymalizowana, więc nawet teraz na takiej rozdzielczości dosyć niedużej musiałem troszeczkę zmniejszyć ustawienia graficzne, żeby po prostu to w miarę płynnie wyglądało. Ale nie jest tak źle, nie jest tak źle. Mamy tutaj, można sobie włączyć PhysXa, jeżeli ktoś ma lepszy sprzęt, to jak najbardziej to jest gra, która dzisiaj po tylu latach to tak samo dobrze wygląda. No, zwłaszcza ten lód, tak? To było, to jest chyba najważniejszy ten element tej oprawy wizualnej. Drugiego takiego lodu nigdzie w żadnej grze jeszcze nie widziałem. Naprawdę świetna sprawa, świetnie zrobione. I no, robi to wrażenie, naprawdę. Także cóż, co będę się dłużej produkował. Polecam Cryostasis, Arktyczny Sen. To była naprawdę bardzo przyjemna seria. Dziękuję wszystkim za oglądanie. Mam nadzieję, że się nie nudziliście. Jeżeli mieliście jakieś problemy z przejściem jakiegoś etapu, to udało się wam w moich filmach wypatrzeć, jak przejść, co tam konkretnie zrobić. Czy zagram ponownie w Cryostasis? Myślę, że za jakiś czas na pewno, bo to jest jedna z takich gier, do których bardzo fajnie się wraca. Także dzięki serdeczne za uwagę. Z wami był Rączka w grze Cryostasis Arktyczny Sen. Do zobaczenia.